Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnym podsumowaniu całego tygodnia mojej gry. No jak to w tygodniu dość nie działo się za wiele, bo niestety czas nie pozwala na jakiekolwiek większe granie. No niestety w tygodniu to jest tak mało czasu, żeby w ogóle grać w tą grę, że robię tylko jakby dwie rzeczy standardowo i po prostu już muszę kończyć, bo tak naprawdę dzień już mi się kończy, dlatego tyle co zrobię, no to się udało zrobić, a jakiś tam zysk zawsze się zrobiło, więc policzymy sobie go niezbyt duży w tym odcinku, no ale zawsze coś tam będzie, także no dalej mamy ten sam cel 84kk do spłacenia i witam was jeszcze raz w odcinku szóstym. Przechodzimy sobie do podsumowania, do tego co działo się od tamtego czasu. Nie mamy żadnego złota ani nic takiego, także no nie spadło nic, same jakby tylko śmieci, sama kasa, nie ma złota, nie ma nic w tym tygodniu, no może teraz będzie jakieś złoto, zobaczymy jak to będzie. Zaczniemy sobie od tego, co działo się tydzień temu w niedzielę i wtedy mieliśmy na koncie 43 330 060 golda. No i wtedy zrobiliśmy zysk 91 738 golda. Byliśmy tylko na Timirze, spadło 7 cc, 200 punktów na backpacks nam dało 2700, no i Moto sprzedaliśmy za 17 tysięcy. Także tylko tyle zrobiliśmy w tamtą niedzielę. W poniedziałek to już w ogóle nie było czasu na jakąkolwiek aktywność. Tutaj mieliśmy stratę 142 310 w związku z moim aukcją na markecie, gdzie cały czas kupujemy itemki, no to po prostu w jakieś dni tam właśnie są straty. No i też 200 punktów na backpacks nam dało 2900 punktów. No i z Timirki poleciało nam 6 cc w sumie. We wtorek też była strata 44 136. Timir poleciał nam 120k, czyli 12 cc. No i 200 punktów na backpacks nam dało 3100 punktów. We środę też była strata niestety 45 053 golda. Straty z Timir poleciał nam 4 cc, no i 200 punktów na backpacks nam dało 3300. No i tutaj w środę było zdanie nagród z Tibia Dronem. Ja sobie w tym tygodniu na streamie też będę robił, jeszcze raz tam wejdziemy na Tibia Drone. No i we czwartek udało nam się zrobić zysk 1 822 242 golda, 200 punktów na backpacks nam dało 3500 punktów. Z Timirki poleciał nam 4 cc, no i Strike Enchantment za lekko ponad milion się sprzedał. No i Holy Application za 919k też się sprzedało. W piątek też była strata 41 128 golda. Z Timir poleciał nam 9 cc, 200 punktów na backpacks nam dało 3700 punktów.
Za mounta wzięliśmy 17 tysięcy. No i to było tylko tyle. W sobotę to był dzień wczorajszy, mieliśmy zysk 57 112 golda. Byłem tylko na Timirce i na Drumę, ale z Drumy nie poleciało nic, żeby coś tukolwiek zapisać. Więc w Timir mamy tylko 7 cc i wczoraj w ogóle już nic nie graliśmy, bo niestety nie było na to czasu. Także czas w wakacje jest naprawdę tak ograniczony, że ja w to w ogóle nie gram w tą grę, bo wchodzę na maksymalnie 2 godziny albo nawet nie i robię tylko podstawowe rzeczy, żeby nie tracić czasu, żeby to zrobić i naprawdę już wychodzę z tej gry, bo nie mam czasu tutaj siedzieć. Mamy niedzielę, jest dzisiaj 16 lipca. Dzisiaj mamy czas, więc będę sobie mógł cały dzień grać, ale niestety Tibia Drone nam zejdzie i z innymi rzeczami, także też nie za dużo będziemy dzisiaj robić, bo jak zrobimy Tibia Drone, no to będziemy musieli dalej zbierać składniki na sierpień. No mamy 16 lipca, ja się nie wyrobiłem, nie zrobię tego 40 postaciami tak jak planowałem, ale na pewno będzie to ponad 20 postaci na ten event w sierpniu robiony. No niestety miałem w planach ogólnie zrobić to 60 harami, ale niestety no nie udało się. Myślałem, że chociaż 40 się uda, ale tak czy jak na dzień dzisiejszy będzie to ponad 20 harów, no może gdzieś koło 30 się uda. No jak jeszcze zdążę sobie nazbierać składniki. I dalej mamy na markecie dwa Dragon Backpacki za 2kk wystawione. Jak będę zbliżał się do końca celu, do tego 84kk, no to po prostu ja to sprzedam, bo tam jest za 1,2. Ktoś chce kupić od razu, więc ewentualnie to potem sprzedam, a tak czy jak na razie to zostawię. I na markecie Stevia Donner Holy Resilience za 881 991 golda, Dead Amplification za 1,7 kk ponad i Cooldown 1 za 823 golda też jest na markecie. Te wszystkie rzeczy spadły z Tibia Drone w tą środę, co teraz była. No i kolejne rozdanie nagród za 2 tygodnie, czyli nie w tą środę, co będzie teraz, nie tego 19, a dopiero 26 lipca będzie kolejne rozdanie nagród, więc warto sobie zrobić Tibia Drone, jeśli ktoś jeszcze nie robił, i potem mieć to z głowy. Dobra, możemy sobie tu jeszcze policzyć zysk tego odcinka. Nie był on za duży, ale no zawsze coś tam zobaczymy. Chyba nawet może był na minus, ale nie, będziemy na plus w tym odcinku też. 43 330 060. No i zysk odcinka to mamy no lekko 1 698 465 golda, także no naprawdę taki minimalny zysk tego odcinka. No niestety no czas nie pozwolił na jakiekolwiek większe granie, nie spadło złoto, nie spadło nic Tibia Drone lepszego, więc no tylko taki mamy zysk, no trudno. Ale no tak czy jak jesteśmy dalej na plus.
I tu możemy sobie jeszcze zliczyć, że wczoraj w sobotę skończył mi się pak i ja już musiałem kupić na następny miesiąc, czyli od soboty dnia wczorajszego liczymy kasę, ile uzbieramy przez cały miesiąc. I tak samo możemy sobie policzyć, że tutaj w sobotę mieliśmy stan konta 44 971 413 golda i miesiąc temu miałem dokładnie 5 milionów 926 199 golda. Jeśli sobie to odejmiemy, no to mamy zysk miesiąca 39 milionów 48 214 golda. Więc jeśli dobrze pójdzie, to jeszcze przez ten cały miesiąc powinniśmy uzbierać do końca celu, bo mamy 45 kk, a do 84 jeszcze troszkę brakuje, więc no może jeszcze albo ten miesiąc, albo przyszły, jak dobrze pójdzie, no to za miesiąc już po prostu spłacimy ten dług. Udało nam się fajnie zarobić. I tutaj sytuacja jest taka, że gdybyśmy nie mieli Tibia Coinsów od widzów, za które bardzo serdecznie dziękuję, to musielibyśmy sobie gdzieś tu odjąć około 10 milionów, bo tyle gdzieś kosztuje 250 Tibia Coinsów. No tak, także przez cały miesiąc zrobilibyśmy zysk na czysto no 29 kk. Więc to i tak jest dobrze, bo te 29 kk moglibyśmy odłożyć sobie na tam nasz cel, jaki mamy w danym odcinku, prawda? Także <clears throat> tak czy siak jesteśmy tutaj na plus, cieszę się z tego bardzo. Ja sobie tą kwotę tutaj zapisuję, co mamy tutaj i zobaczymy, jak to wyjdzie za miesiąc, ile nam się uda nazbierać. Dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie tego odcinka i za chwilkę ruszamy ze streamem, także zapraszam, będziemy sobie grać powiedzmy cały dzień, no dzisiaj nic nie robię, więc możemy sobie pograć. Więc jak coś, to zapraszam na streamy na YouTubie, na Twitchu i na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że już będzie złoto do pokazania. Do zobaczenia, pa pa.